Jest napisane, że kontaktowanie się ze zmarłymi jest obrzydlistwem w oczach Bożych. Ja wiem, że ten argument jest często podejmowany przez różnych protestantów, różnych ludzi, tak zwanych niezależnych chrześcijan, żeby podważyć to, że Kościół katolicki modli się za wstawiennictwem świętych czy błogosławionych. I teraz problem jaki jest z tym kontrargumentem? Ano problem jest taki, że w Piśmie Świętym przede wszystkim można znaleźć uzasadnienie wszystkiego, co sobie człowiek wymyśli. Druga rzecz. Czytamy Ewangelię, tak? I co czytamy? Na przykład jesteśmy na górze Przemienienia i słyszymy, jak Jezus rozmawia z Eliaszem i z Mojżeszem. A druga rzecz, kiedy Jezus się kłóci z Saduceuszami, którzy uważają, że nie ma zmartwychwstania, to co mówi im Jezus? Przypomina im to opowiadanie o tym, jak Mojżesz spotkał się z Bogiem, który ukazał mu się w płonącym krzewie. I Bóg tam sobie powiedział, że jest Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba. Jezus dalej mówi, Bóg jest Bogiem żywych, a nie zmarłych. Czyli Abrahama, Izaaka i Jakuba, mimo że zmarli, nazwał żywymi. Więc kiedy my się modlimy za wstawiennictwem świętych, to nie modlimy się ze zmarłymi, modlimy się z żywymi. Bo Kościół jest kościołem pielgrzymującym tutaj na ziemi, ale jest też kościołem uwielbionym, czyli Kościół jest tymi wszystkimi, którzy przebywają w radości Boga. Więc kiedy my się modlimy za wstawiennictwem świętych, to modlimy się razem z nimi, przy ich wstawiennictwie, bo oni w Bogu żyją. Wierzę więc myślę. Do zobaczenia następnym razem.